E, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, vlogu na moim kanale. E, w tym vlogu chciałbym wam opowiedzieć e, o tym, skąd się wzięła nazwa mojego kanału. E, jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś, żebyś zostawił sub, subskrypcję, dał łapkę w górę i nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z vlogiem. Halo Adi, gdzie jest intro? Także intro. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym vlogu chciałbym wam opowiedzieć y, o tym, skąd się wzięła moja nazwa, y, nazwa mojego kanału, więc zaczynajmy. Y, nazwa mojego kanału wzięła się od, od mojego kolegi za czasów mojej podstawówki. Y, mój kolega z podstawówki dał mi pseudonim Adi. Potem jak skończyłem podstawówkę, to jeden kolega z mojego osiedla też mnie nazywał Adi. I tak już zostało do dziś. I tak od tamtego momentu moi koledzy, jak i moi przyjaciele ze szkoły zaczęli mnie nazywać Adi. I tak już zostało do dziś. Więc postanowiłem sobie, że założę kanał na YouTube o tej samej nazwie. Także to by byłoby na tyle w tym vlogu. Trzymajcie się i do kolejnego vloga na moim kanale. Pa, pa!